To zrobiliśmy. Zresztą mówi, ja to oceniam, ta robota została wykonana na 100 tysięcy. Z całą odpowiedzialnością to powtarzam. Na pewno to było tyle. Ponad 1000 ton różnego urobku z tłuszczem razem tam żeśmy to wywieźli. I to, panie kolego, sam woziłeś prywatnie, ja również. No, spółka wodna, co zrobiła, to zrobiła, spółka ma jeden traktor, a chodziło ile? 5 traktorów i woziło to.
No, inicjatywa społeczna była duża, no, poruszenie było duże.
No, no właśnie. Przy okazji tak, dziękuję za tą koparkę, która, bo myśmy z głową to robimy. Rów, przy okazji dobrą drogę, tak jak to zrobiono w Białczu rok temu. To na przykładzie Białcza można mogę powiedzieć, bo tam też fajnie zrobiono to od świetlicy tamtego. I tak to powinno się robić, ale no chcemy, żeby dokończyć, żeby nas nikt nie wytykał palcami, że coś źle zrobiliście, bo tak robiliśmy, na co nas stać, ile mamy tych funduszy, bo gdybyśmy mieli dobry jakiś po prostu materiał, to tam byłoby lotnisko, autostrada.
Proszę.
Proszę Państwa, ja tak będę kontynuował, co tutaj kolega zaczął w pasie drogi, że tak powiem. Proszę Państwa, sytuacja w Mościcach jest taka, że drogi, które są naprawdę drugo-pięciorzędne, są własnością powiatu. I teraz nawet kiedy wysyłacie wyrówniarki na koszt własny, na koszt gminy, to tak naprawdę <laughs> działacie na korzyść moją jako mieszkańca, ale na niekorzyść twoją, jako że to są drogi powiatowe i należałoby przejąć. Ja jestem naprawdę zdziwiony, bo pamiętam, kiedy żeśmy podejmowali uchwałę dotyczącą przejęcia tych dróg w Mościcach od powiatu i nie wiem, co się stało. Pani Sibińska,
Siwiński.
pani Sibińska, nie wiem, co się stało, że po prostu nie zostało to zrealizowane.
Powiat nie chciał oddać, nie chciał oddać.
No nie wiem, powiat być może nie chciał, to jest po pierwsze. Ale nawiązując do tej drogi, do tej równania tej drogi, jeśli mielibyście wysłać tam tą równiarkę, to najpierw wyślijcie geodetę, niech wytyczy tą drogę. Bo co się nam się dzieje, to naprawdę drogi praktycznie nie ma. Jeżdżą po polu, sypią gruzy tam, gdzie drogi nie było. No, ja nie wiem, kurde, co się tam dzieje. Najpierw trzeba by było wysłać geodetę, gdzie ta droga naprawdę jest, zlokalizować i wtedy wysłać wyrównarkę, to miałoby sens.
3-4 lata temu były chodniki pobite, było to mierzone, ja nie wiem, kto to mierzył, czy na koszt urzędu, czy co było, dzisiaj już to wszystko jest zniszczone.
Tam była 4 czy 5 lat temu wykonana te pomiary, no satelitarne, jak to, te mapy cyfrowe, nie? I tam, no nie wiem, teraz się znowu to wszystko tak podmieniało, że trzeba po prostu było puścić geodetę, niech by wymierzył i wtedy coś tam robić, bo tak to robić, jak tamto ta droga wygląda, no to nie ma sensu.
Na pewno trzeba wyznaczyć pas drogowy, odtworzyć ten pas drogowy, bo w tej chwili nie wiadomo, gdzie on jest.
No dokładnie. No i przyjrzeć się, gdzie są drogi powiatowe. No bo tutaj była ta kwestia, że plac zabaw jest w pasie drogi powiatowej.
Prawda? Bo ludzie w Mościcach o tym mówi. No i tam ta droga to jest kurde za gdzieś za budynkami, za stodołą. Okazuje się, że to jest też droga powiatowa. A wy tam wywozicie kruszywo, jest ta droga wyrównywana, jest ta droga utwardzana, ale robicie nie na swoim. No.
Burmistrz wystawił to jeszcze rachunek.
Co? No i tak powinno być, prawdę powiedziawszy, tak powinno być.
Ja nie przypominam sobie, że nie wiem, którą drogę chodzi.
Nie,
Przy szkole. Od głównego skrzyżowania do szkoły i tak dalej.
Zaraz za szkołą, jak się idzie w stronę Niebieskiego, nie?
W stronę boiska.
To ta droga z kierunku...
To jest powiatu.
Nie, to jest droga, część to jest droga gminna, przejęta przez gminę. Koło kościoła jest droga gminna.
Gdzie? Nie wprowadzę w błąd. Prowadzi od Kosteckiego do samej Dzielnicy Powiatowej.
Ale nie, ja mówię o innej drodze zupełnie. Mówimy o Mościcach.
Ale nie, ja mówię o kamieniu.
No, a ty mówisz o drugim. Kolega jeszcze o innej drodze mówi. Nie, ja wiem, Zuzie, że tak, jest tak jak ty mówisz, nie ma, żebyśmy się dobrze rozumieli.
Ale na pewno bez
Trzeba sprawdzić stosunki własnościowe, czyja to droga jest i
Droga ta, o której mówi pan jest drogą powiatu w zarządzie powiatu
Ale to
Czyli zasadne, jeśli gmina poniosła tam nakłady finansowe, to burmistrz ma moralne prawo obciążyć powiat.
Nie ma takiej możliwości, żeby gmina coś tam zrobiła.
Dokładnie.
No skoro Mieszkańcy mówią, że w ciągu 5 lat coś tam było, no to...
Nie przypominam. Może mieszkańcy robili, nie wiem.
Nie no, chodzi tutaj o ten plac zabaw, tak?
Nie,
Ja też
Drugi odcinek drogi
Znaczy ja tak, jeśli...
Na Pańskiego to wystawiamy, to jeszcze.
Jeszcze dawno to razem ten cały teren był zagospodarowany, bo jest tutaj prośba od Rady Sołeckiej, żeby sprawdzić dokładnie, czy jest teren przy placu zabaw, bo oni chcieliby postawić płot, na który materiał już mają. Tylko jeśli to nie jest teren gminny, a takie podejrzenie istnieje, to chcieliby wystąpić do właściciela nieruchomości o zgodę na postawienie tego płotu.
To nie znają właściciela?
Znaczy, bo to jest plac zabaw gminny, przez gminę postawiony parę lat temu, ale teraz dochodzi jakieś podejrzenie, że część tego pasa, gdzie oni by chcieli postawić płot, że to ponoć jest
w pasie drogowym drogi powiatowej.
Ale to jest droga powiatowa, czyli pasie drogowe, pas drogowy to jest droga plus jeszcze teren ochronny. Chodzi o to, żeby sprawdzić, gdzie jest rozgraniczenie, ewentualnie wystąpić do starostwa o pozwolenie na ogrodzenie tego placu zabaw. Tam dzieci korzystają z tego placu zabaw i trzeba jednak zabezpieczyć przed możliwością wtargnięcia tych dzieci na jezdnię.
To jest w Kamieniu, tak?
Nie, w Mościcach.
Bo tak tam mieszkańcy chcą wziąć, kupić 30 worków zaprawy i postawić ten płot, tam już chyba z 5 czy 6 lat materiał na ten płot leży, nie jest postawiony, bo cały czas jest dyskusja, czy to jest teren i czy można, czy nie można. Trzeba rozstrzygnąć raz na zawsze i postawić ten płot.
Ale się dziwię, że było to robione w ramach odnowy wsi, no to mi się wydaje, to powinien być na to projekt jakiś i tak dalej.
No mnie też tak się wydaje, ale różnie bywa, ja wiem coś na ten temat.
Tak, bo tam jeszcze...
Trzeba to sprawdzić, żeby mieć pewność, żeby to zrobić zgodnie z literą prawa. Proszę
Ja szybciutko, ja jeszcze, moi Państwo, drodzy Państwo, <laughs> wnoszę o to, żeby teraz w najbliższym czasie, bo mamy burzę już jedną za sobą, a przed nami będą kolejne opady duże i w związku z tym są zanieczyszczone studzienki. I nie tylko jakimiś tam gałęziami, liśćmi i tak dalej, ale tym mułem, który po prostu z tym deszczem po prostu schodzi i te studzienki nie nadążają odbierać wody. I co jakiś czas po prostu już profilaktycznie przydałoby się właśnie no, po prostu nadzorować oczyszczanie tych studzienek.
Proszę radny.
Tutaj nawiązując do pytania pana Patkiego, czy jest w gminie jakaś mapa dróg powiatowych na naszym terenie? Albo mapa, albo spis tych dróg.
Jest geoportal, na geoportalu.
My nie mamy, ale powiat ma na pewno jakiś katalog swoich dróg, bo na pewno mają i ze stanem tych dróg, no moglibyśmy do nich się ewentualnie zwrócić, ale czy nam przekażą, to nie wiem.
Nie, jeżeli jest na geoportalu, to ja sobie
Tylko znowu trzeba mieć ten większy dostęp do geoportalu, nie ten podstawowy, bo tam nie wszystko się zobaczy chyba.
Nie, to jest uzbrojenie, jeżeli jest większe.
Tak. My korzystamy jako wydział z podstawowego geoportalu podczas właśnie równania, drukujemy mapki, sprawdzamy, czy to jest droga gminna i wtedy taką mapę dostaje operator maszyny.
Geoportal powiat gorzowski, tak? Dokładnie z tego tam jest. Dokładnie tak, idzie tam zobaczyć. Ja jeszcze wracając do placu, mogę? Do tego placu zabaw w Mościcach, tak? Tam konieczne byłoby właśnie poproszenie geodety o, jeśli nie odnajdą się słupki, o naniesienie słupków, bo to jest jedyny sposób na możliwość położenia tego płotu, żeby nie było niedomówień, bo tam chcą zrobić więcej, chcą jeszcze położyć pod wiatką, chcą jeszcze utwardzić polbrukiem, chcą zrobić naprawdę bardzo ładnie i robiąc to na terenie powiatu, będzie znowuż podwójna robota. Rozbieranie.
No to sprawdzimy i wtedy dopiero będziemy się zastanawiać, jak jest co rozmieszczone, czyli to jest ten grunt i zobaczymy.
Dziękuję.
Jeszcze jakieś wnioski?
I ja mam pytanie. W styczniu, chyba w styczniu, tak mi się wydaje, byliśmy z przewodniczącym i z panem burmistrzem na zebraniu ze strażakami witnickimi i oni tam jakby zasugerowali, że często wyjeżdżają do Kostrzyna i zadali pytanie, czy można by od Kostrzyna po prostu no, w pewien sposób wyciągnąć pieniądze za to, że nasi strażacy świadczą, jakby nie było, usługi na ich terenie. Czy w tej sprawie zostały poczynione jakieś kroki, bo pan burmistrz mówił, że się zorientuje, z radcą prawną porozmawia. Czy można, czy jest w ogóle taka możliwość?
Chodzi o porozumienie.
Pani sekretarz mi podpowiadała, że nie muszę na wolne wnioski odpowiadać, ale tutaj no akurat odpowiem. Straż mi też leży blisko na sercu. No oczywiście moglibyśmy wysyłać faktury do OSP, do pana burmistrza tam Hunta, no z drugiej strony no myślę, że to źle by było odebrane. A po trzecie, to my jesteśmy w systemie krajowym ratownictwa i tutaj na terenie powiatu wszystkie świadczone usługi przez Straż Pożarną no, są świadczone w ramach jednego porozumienia, czyli my jadąc do Kostrzyna no, nie powinniśmy żądać żadnych wynagrodzeń za pracę naszych strażaków. Co innego, gdy nasz strażak jedzie na przykład do, nie wiem, strzelam, Bełchatowa, nie? To wtedy tak, poza powiatem. A tam jest, no z tego co wiem, tak, to na terenie powiatu wszystkie te jednostki w całej Polsce, które działają w systemie państwowym, krajowym, to no, świadczą usługi za darmo, w sensie takim, że gmina gminę nie obciąża kosztami. Bo też no, może być taki przypadek, że nie wiem, ktoś utonie tutaj w gminie Witnica, będzie ściągniętych 10 tam zastępów, tak strzelam, z Kostrzyna, z Bogdańca i za chwilę będą faktury w drugą stronę i to tak naprawdę się gdzieś tam wyzeruje.
Ja nie mówię, żeby wystawiać faktury, tylko żeby po prostu najpierw porozmawiać, tak?
Ja powiem tak, że to ktoś tam...
Bo gmina Kostrzyn, miasto Kostrzyn jest o wiele bogatsze od Witnicy, a nasi strażacy jeżdżą tam dość często, z tego co mówili. Nie wiem, czy strażacy z Kostrzyna przyjeżdżają do nas w ogóle.
Tak. Tak.
Przyjeżdżają do
I tak głośno właśnie zaczęto rozmawiać o tym problemie i to też doszło gdzieś tam do szefa Straży Pożarnej.
Przyjeżdżają.
No i z tego powodu w Kostrzynie będzie nowy wóz strażacki dla OSP. Może być tak, że nie będą potrzebowali pomocy z Witnicy.
Może mógł przyjechać do Witnicy, no ale trafił do Kostrzyna.
Jakieś wnioski? Informacje?
Ja też na ostatniej sesji pytałam o uchwałę dotyczącą ochrony zwierząt. Pani sekretarz mówiła, że się zorientuje.
Mogę odpowiedzieć pani. Taki projekt programu został rozesłany do opiniowania, tak jak mówi ustawa, został rozesłany do kół łowieckich, do stowarzyszenia tego zwierzęcego. Nie, to nie Anakonda, ale to drugie stowarzyszenie ochrony zwierząt, do powiatowego lekarza weterynarii. Takie opiniowania zwrotne do nas wróciły z wszystkich kół łowieckich, z Towarzystwa Opieki Zwierzętami. Opinie były pozytywne, opinia negatywna była od powiatowego lekarza weterynarii. No więc trzeba dostosować jeszcze według wskazówek powiatowego lekarza weterynarii. Tam było chyba, nie wiem, 3 czy 4 uwagi. No i jeszcze raz, bo to będzie zmieniony projekt, jeszcze raz będzie podlegał opiniowaniu przez wszystkich.
Tylko że my ten projekt powinniśmy przyjąć do 31 marca, a mamy 29 kwietnia.
Tak, wiem.
I jeszcze moje drugie, trzecie pytanie można. Program opieki nad zabytkami. Brak takiego programu jest, zdaje się, od roku 2015. 4 lata.
Tak, jakiś czas temu się orientowałam. Opracowanie takiego programu wymaga opracowania tak zwanych kart każdego zabytku. I jest to dosyć, że czasochłonne, to kosztochłonne i w 2018 roku mieliśmy pewną pulę środków, którą przeznaczyliśmy na opracowanie. Już w tej chwili nie powiem pani, ile z tego udało się opracować tych kart, ale na pewno jakąś część, więc to jest proces taki, że jeżeli w tym roku znowu znajdziemy jakieś środki na opracowanie tych kart zabytków, no to nas jak gdyby zbliża to do opracowania tego programu, aczkolwiek to jeszcze trochę potrwa.
Czyli na który rok przewiduje się, bo w związku z tym my nie możemy startować i pozyskiwać środków na nasze zabytki, bo nie ma tego programu, tak? Do 2015 ten program był w gminie, więc wcześniej nie było tych kart, czy one są już nieaktualne?
One są nieaktualne i wymagają aktualizacji. Ja popytam jeszcze panią Anię Torchałę, możemy ewentualnie na piśmie się ustosunkować tutaj do tego, tak? Bo ciężko mi też tak mówić. Wiem, że ten program wymaga tej aktualizacji kart i trochę funduszy.
Jeszcze wracając do pytania pani radnej na temat Straży Pożarnej, to jeszcze wrócę do tematu OSP Nowiny Wielkie, które wystąpiły też bezpośrednio do burmistrza z prośbą o to, żeby bezpośrednio też wpłynął w jakiś sposób pozytywny też na Komendę i Miejską, i Wojewódzką Straży Pożarnej, tak żeby ci strażacy też mogli brać udział w wyjazdach, mogli być wyzywani do pożarów. Oni są akurat poza systemem ratowniczym, ale otrzymali nowy wóz strażacki. Dużo młodych osób przeszło teraz specjalistyczne szkolenia, kursy i będziemy chcieli tutaj też bezpośrednio wpłynąć z prośbą do Komendy Wojewódzkiej i Miejskiej, aby też zastępy z OSP Nowiny Wielkie były wzywane do akcji, tak żeby <clears throat> cały czas była gotowość bojowa, tak żeby ci młodzi ludzie czuli się też potrzebni. I no, różnie bywa, mamy dużo firm w Witnicy, a każda jednostka jest potrzebna. Teraz dopowiem, że cały czas tutaj biegałem z telefonem, ale załatwialiśmy też temat mieszkania komunalnego, który uległ pożarowi. Będziemy musieli gdzieś z panią skarbnik znaleźć jakieś środki finansowe, aby zabezpieczyć dach, odbudować dach. No ja liczę, że to będzie kwota rzędu 50 tysięcy złotych. Tam mieszka 6 bodajże rodzin, jedno mieszkanie jest prywatne i obecnie strażacy też oprócz witnickich to też są wezwani strażacy z OSP Nowiny Wielkie, pomagają w zabezpieczeniu folią dachu, który był...
To mówimy o budynku na Gorzowskiej, tak? To co się tam poddasze paliło, tak?
Tak, Gorzowska 32, tak. Tutaj też wielkie podziękowania dla firmy pani Błaszków, która o godzinie 12 w nocy otworzyła sklep i też tą folię tutaj zabezpieczyła w celu podratowania całej sytuacji. No niestety, kiedy dogaszał się pożar, zaczęła się ta wielka ulewa i część tego budynku została mocno zniszczona przez ulewę. Tak więc nie dość, że woda z wozów strażackich, to jeszcze dodatkowo pogoda. No, myślę, że z 50, tak 60 tysięcy będzie potrzebne na pokrycie dachu.
No, budynek ubezpieczony gminy, panie burmistrzu, także
No właśnie chciałam się zapytać, czy są...
Tak, ale do takich kwot no, nikt nie.
Nie ubezpieczeni.
Okej.
ubezpieczony.
Jakieś informacje, wnioski? W związku z brakiem, w związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam posiedzenie sesji. Życzę miłego wieczoru.